Mam takie pytanie do ministra zdrowia. Panie ministrze, proszę mi powiedzieć, bo dzisiaj już wiemy, że ta ustawa poleci do kosza. Wiemy, mamy informacje od stanowisk. Zapytam pana, biorąc pod uwagę to, że coraz więcej osób, około 10% decyduje się na spopielanie, jakie są prace nad tą ustawą i kiedy możemy się spodziewać jej tutaj w Sejmie? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o zabranie głosu podsekretarza stanu w Ministerstwie Zdrowia pana ministra Igora Radziewicza-Winnickiego. Pan minister Arukowicz w takim razie. Będzie, będzie. Proszę o ciszę.
Pani marszałek, panie pośle, chcę pana poinformować, że prace w resorcie zdrowia trwają i zapraszam pana posła do zapoznania się z wkładem merytorycznym i przyczynami podejmowanych decyzji. Zapraszam pana do tego, żeby pan podjął dyskusję na temat właściwy i zabrał głos w sprawie tak, aby ci, którzy nas widzą dzisiaj, mogli zrozumieć, jakie są intencje podejmowanych decyzji.
Proszę o ciszę. Dziękuję bardzo. Może państwu potrzebna jest troszkę dłuższa przerwa, żebyście państwo troszkę obniżyli swoje nastroje. Ogłaszam 10 minut przerwy.